Dzisiaj pokażę informacje o pociskach i o kalibrze tych pistoletów i jeszcze tego. Tego był przysłonięty przez tego. Zacznijmy od pocisków. Mamy trzy rodzaje. Każdy jest inny. Przetestujmy go. Pierwszy. Drugi. Ten chyba wygrywa. I trzeci. Też dobry. Teraz przejdziemy do informacji o kalibrze. Zaczniemy od tego pistoletu. Żeby zmierzyć jego kaliber, potrzebujemy czegoś do mierzenia. Ja wezmę linijkę zaraz. I go zmierzę. Ciężko mi utrzymać. Dobra, tak. Mierzymy. I sprawdzamy. Ma no i prawie 1,5 centymetra. Teraz przejdziemy do tego. Tego wam pokazywałem i ten jest w sumie specyficzny, bo to nie jest nerf. Jak myślicie? Chyba duży. Sprawdźmy, bo może będą większe. Mierzymy. I widzimy liczby 2 cm. Praktycznie równo 2 cm. Teraz ten najmniejszy mały pistolecik. Nie ma takiego dużego tego kalibru. Sprawdźmy. Widzimy, że ma półtorej, no tyle co ten wcześniejszy, ten pierwszy tetrad. Ma też 1,5 milimetra. No może trochę więcej od tamtego, ale tak go milimetr. Ten bardzo duży ma kaliber i chyba największy, ponieważ ma go aż Ma aż prawie 3 centymetry. I przejdziemy do ostatniego, czyli największego. Jest tak ciężki, że nie mogę go utrzymać. Bierzemy linijkę albo inny przyrząd do mierzenia, na przykład no tą. To jak się nazywa. No ale w każdym razie bierzemy linijkę i sprawdzamy. Widzę, że ma duży ma lufę, ale jej środek, czy skąd wylatuje pocisk, jest raczej mały, bo ma nieco gdzieś mniej niż jeden, no, centymetr. No tak, ma mniej niż 1,5 centymetra i więcej niż centymetr. Czyli wygrywa ten. Później wygrywa, no już nie nerf, tylko ten. I z niego. Później wygrywa ten. Później ten i ten. Zaraz. Nie no, jednak ten jest najsłabszy z kalibru, to bo ten jest trochę większy. I to już koniec tego odcinka.